Cześć, jestem Ania Żarek. Jestem coachem matrycy energetycznej. Wróżę z kart tarota i wahadełka. Pasjonuje mnie psychologia, parapsychologia, rozwój duchowy i osobisty. Pomagam ludziom w podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów dotyczących pracy, biznesu, miłości, relacji z ludźmi i innych. Przyjmuję klientów na indywidualne sesje, osobiste, telefoniczne i online.
Dzisiaj będę mówić o prawie przyciągania oraz o połączeniu z celem, z marzeniami. Mam na myśli połączenie energetyczne, magiczne. Później ten temat rozwinę. Alan Cohen, autor książki Relax into Wealth, Zrelaksuj się w bogactwo, mówi, że swój cel musisz posiadać. To wydaje się takie trudne do zrozumienia. W naszej rzeczywistości realnej, co to znaczy posiadać coś? Na przykład posiadasz dom albo samochód, to masz jakiś dokument, akt notarialny czy dokument sprzedaży, że ty jesteś właścicielem tej, tej rzeczy lub tego, tej nieruchomości. Albo idziesz do sklepu, kupujesz książkę, kupujesz perfumę, masz fakturę albo paragon i jesteś właścicielką. Czyli to jest takie posiadanie w rzeczywistości. A jak wygląda posiadanie energetyczne celu? To jest tak, że ten cel jest bardzo połączony z twoją głębią, z twoją duszą, że on z ciebie wychodzi. On nie jest jakiś wymyślony, to jest twój własny. Ty go posiadasz, bo ty go stworzyłaś i dzięki tobie on istnieje w świecie. Czyli posiadasz, a później jeszcze dojdę do tego, żeby stać się tym celem. Nie tylko posiadać, ale stać się energetycznie tym celem.
Czyli posiadasz ten cel, tego nie zdobyłaś, nie kupiłaś, nie dostałaś w prezencie, czyli stworzyłaś ten, ten cel i posiadasz go energetycznie, jesteś z nim połączona. I wtedy, według prawa przyciągania, który, o którym na pewno wszyscy słyszeliście, jeżeli jesteś połączona energetycznie z celem, to powinno tak się zdarzyć, że ten cel manifestuje się, że świat robi wszystko, żeby ten cel do ciebie przyszedł. Ty go przyciągasz, ty jesteś jak magnes, który przyciąga w magiczny, energetyczny sposób spełnienie się tego celu. Kluczowe jest takie przekonanie, ale szczere, żeby było bez żadnych wątpliwości, że ty zasługujesz na ten cel. Tak jak mówi L'Oreal w reklamie, jesteś tego warta. Musisz to czuć, bo jeżeli masz wątpliwości, to się energetycznie zrobi zaburzenie, zamieszanie i się nie spełni. Czyli czujesz, że zasługujesz, czujesz, że jesteś tego warta i wtedy co się dzieje? Wtedy wszechświat, gdyby myślał, to by sobie tak pomyślał, jeżeli tę rzecz czy sytuację ofiaruję tej osobie, ona uważa, że zasługuje na to, ona będzie dobrą posiadaczką tego celu, tego marzenia, dostanie to, będzie się cieszyć, będzie to wykorzystywać, będzie się tym chwalić. Poza tym uważa, że, że, za to, że na to zasługuje, więc dlaczego by nie dać tej osobie? I tej osobie przeznacza spełnienie. Gdyby wszechświat myślał, a może myśli, może tak kombinuje, komu dać. Jak działa prawo przyciągania? Przyciągasz to, czego pragniesz, przyciągasz to, czego chcesz, co jest twoim marzeniem. Przyciągasz to, czym jesteś. Tak mówi na przykład doktor Dispenza. Przyciągasz to, czym jesteś. Czyli tu bardziej chodzi o bycie niż działanie, niż robienie. Praca nad celem odbywa się na poziomie mentalnym, emocjonalnym i duchowym. Ty nic nie robisz, ty przerabiasz sobie programy w swojej głowie, żebyś w pełni zasługiwała na cel, żebyś w pełni go widziała i żebyś uważała, że ten cel jest twój, że, że już go masz, że to już się dzieje.
Stawiasz sobie cel, na przykład lepsze mieszkanie, lepsza praca, znalezienie partnera życiowego, lepsze kontakty z przyjaciółmi. I ten cel musi być energetycznie dopasowany do ciebie, czyli wszystkie twoje myśli, emocje, również zachowanie muszą być tak jakby spójne z tym celem, muszą nastawiać się na ten cel, muszą tak jakby nadawać na tych samych falach. Jak to zrobić? Przede wszystkim stworzenie wyraźnej wizji twojego celu. Spisanie sobie, wyobrażenie sobie w głowie, jak to będzie wyglądało. Dobre jest na przykład wyobrażenie sobie imprezy, że już coś zdobyłaś i robisz z koleżankami czy z przyjaciółmi imprezę, otwierasz szampana, cieszycie się, opowiadasz o tym celu. Czyli wyobrażaj sobie realizację swojego celu, jak to będzie, jak będziesz z tego celu korzystać, jak się będziesz cieszyć, jak będziesz rozgłaszać innym i tak dalej. I przyjmuj to, to musi być bez, bez żadnych wątpliwości. Musisz całkowicie zaufać, uwierzyć, że tak będzie, a potem puścić, po prostu puścić we wszechświat, już nie trzymać tego, nie przypominać sobie. Niech leci, niech się spełni. Jak sprawdzić, czy jesteś połączona, połączony energetycznie ze swoim celem? Czy masz takie same wibracje jak twój cel? Poznajemy to po owocach, czyli po prostu w jaki sposób się spełni, czy się spełni i jak się spełni. Jeżeli stawiasz sobie cel, jesteś połączona z tym celem całkowicie, objęłaś go mentalnie, emocjonalnie, duchowo, czujesz, że jesteś jednością z tym celem, że on jest twój, posiadasz go, to wtedy według prawa przyciągania ten cel powinien się spełnić, ale w jaki sposób? Powinno to być gładko, szybko, bez wysiłku, bez robienia czegokolwiek. Po prostu stawiasz sobie cel, wyrzucasz do świata na spełnienie i on szybciutko się spełnia, nic nie musisz robić, czyli po tym poznajesz swoje połączenie energetyczne, że to się w łatwy sposób, czasami cudowny spełnia, czasami jakby spadło coś z nieba, po prostu aż człowiek nie może uwierzyć. To właśnie jest takie spełnianie się z poziomu połączenia energetycznego. Najlepiej zacząć od łatwych celów, od prostych, nie zaczynać tak z grubej rury, od jakichś wielkich życiowych spraw, tylko od prostych. Na koniec zaraz Wam zaprezentuję takie ćwiczenie pracy nad celem.
Tak jak mówiłam, zacznij najpierw od prostego, łatwego celu, żeby poćwiczyć na takim łatwym, a później przejść do trudniejszych. Weź sobie taki cel, coś, co postawiłaś jako cel i ci nie wyszło. Najpierw przywołaj jego wizję. Jeżeli nie masz wizji, to stwórz, jakby to było, jakby ten cel się spełnił. Później przechodzimy do rozmyślania, rozważania. Bierzesz kartkę papieru i spisujesz, tak według ciebie, dlaczego ten cel się nie spełnił. Czy ty czegoś nie zrobiłaś? Czy może uważasz, że nie zasługujesz? Czy może to nie jest dobry cel? Może jakoś źle wybrałaś i dlatego on... Czy wszechświat ci nie dał tego celu, nie chciał, jakieś są blokady? Po prostu spisz tak, co myślisz tak po swojemu. Dlaczego to nie wyszło do tej pory, mimo twoich starań? Później takie pytania jakby z poziomu czakry serca. Dlaczego ty tego chcesz? Dlaczego tego pragniesz? Czy to jest dobry cel dla ciebie? Czy czujesz go z duszy, że to jest twój cel? Czy, czy naprawdę tego chcesz? A potem wyobraź sobie ten obrazek lub film spełnionego celu, że jest przed tobą, jakby, że widzisz przed tobą jest. I obejmij go swoją miłością. Przede wszystkim energia miłości z czakry serca jest taka najpotężniejsza, że kochasz ten cel, że posiadasz, obejmujesz swoją miłością. A potem mówiłam, że cel musi być jakby na takich samych falach, wibracjach jak ty. Więc po prostu zacznij wysyłać te fale. Doktor Dispenza mówi o takim, takiej koncepcji elevated emotions, podwyższone emocje, czyli podwyższone takie energetycznie emocje. Czyli wysyłasz do tego celu z siebie, z serca falę miłości, falę radości, falę ekscytacji, szczęścia. Myślisz o tym dobrze, wysyłasz te fale i później zaobserwuj, wyobraź sobie, że ten cel ci odpowiada, że przychodzą fale z powrotem, że na każdą wysłaną falę jest jakaś odpowiedź. I jak już wszystkie fale się pozamykają, jest, jest fala i jest odpowiedź, to wyobraź sobie, że już jest zakończony, jesteś połączona, jest cel, realna, szczegółowa wizja, jest otoczony miłością, jest połączony tymi falami podwyższonych emocji i wtedy odpuszczasz ten cel, wysyłasz do wszechświata z prośbą, niech wszechświat pomoże to załatwić. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magiczny coaching kropka p l. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.